A z nami jest ponownie Krzysztof Morawiec, który w pierwszym meczu wygrał 4-2, 4-1. Krzyśku, powiedz o tym meczu. Mówiłeś, że nie masz taktyki, a okazało się, że znaczy miałeś taktykę, wygrać mecz, no i okazała się ona skuteczna.
No tak, udało się. Zagrałem dobrze, mimo tego, że grałem pierwszy raz na tym obiekcie. Więc nie jest źle, jestem zadowolony.
Czy coś szczególnie zasługiwało na pochwałę w twoim grze? Bo bardzo dużo też miałeś szczęścia, wiadomo, szczęście sprzyja lepszym, ale wiele razy zahaczyłeś linię. Co o tym sądzisz?
No, wiadomo, szczęście też sprzyja lepszym, tak jak też mówisz. Więc no ja się cieszę, że wygrałem i teraz czekam na kolejny mecz. Mam nadzieję, że też będzie dobrze.
Powiedz nam, skąd się dowiedziałeś o Polskiej Lidze Tenisa, skąd przyjechałeś?
No, jestem z Niepołomic, tam niedaleko stąd w sumie. A dowiedziałem się od kolegi, z którym trenuję w grupie, bo on też tu jest, Hubert. No i się tak zapisaliśmy, tak w formie treningu bardziej.
Z Niepołomic. Czy chodzisz na Puszczę Niepołomice?
Nie, nie interesuję się zupełnie piłką.
Nie interesujesz się? Dobrze, powiedz w takim razie jeszcze, ile masz lat?
15 teraz.
Jesteś najmłodszym uczestnikiem tego turnieju, także dostaniesz nagrodę.
Fajnie, cieszę się.
Przy tym naprawdę zawodnikiem, który tutaj stanowi pewną siłę. Od którego roku życia trenujesz tenis?
No od 10 chyba 11 jakoś tak.
Czyli zaledwie 4 lata.
No trochę więcej, z 5 może.
No to powiem Ci szczerze, że naprawdę bardzo dobrze wygląda Twoja gra, jak na tak krótki okres trenowania. Kto Cię trenuje? Może powiedz, jak to wygląda, gdzie chodzisz do szkoły tenisowej i kto jest Twoim trenerem.
No to trenuję w Grzegórzeckim, tutaj tylko że na Alei Pokoju. Trenuję z Przemkiem Branieckim w grupie. Indywidualne też mam, także no jest dobrze.
Dobrze, Krzysztof, gratulacje i do zobaczenia w dalszej części turnieju.
Dziękuję.